Powiedz mi, a możesz powiedzieć, ile dni zdjęciowych?
Około 20.
No to bardzo dużo. To jest serial ilo...
Sześciodcinkowy.
A, to
To jest główny, to jest ktoś, kto jest koszmarem nocnym dla głównej bohaterki, którą gra Anya Taylor-Joy.
Mhm.
Bardzo młoda, bardzo zdolna, zjawiskowa dziewczyna, która jak przeczytałem scenariusz, to pierwszą myślą miałem taką: kurczę, ale chciałbym zagrać tą Beth, tą główną bohaterkę.
To już normalny pociąg. Już normalny pociąg.
Jak przeczytałem scenariusz, to pierwszą myślą miałem taką: kurczę, ale chciałbym zagrać tą Beth, tą główną bohaterkę.
Patrz, pomnik przyrody, aleja dębowa, widziałeś? Wjeżdżamy, jest znak pomnik przyrody, aleja dębowa, patrz. Jakie dęby, co?
Jak przeczytałem scenariusz, to pierwszą myślą miałem taką: kurczę, ale chciałbym zagrać tą Beth, tą główną bohaterkę. <laughs> A potem mówię, kurczę, chciałbym poznać tą dziewczynę, co ją zagra, bo ta postać jest grana, no nie mogę mówić za dużo.
No tak.
No ale jak zobaczyłem, spojrzałem w oczy tej Ani Taylor-Joy, to pomyślałem sobie, no, bardzo dobrze.